Cieszę się, że po roku przerwy ten obiekt zostanie znowuż oddany mieszkańcom i turystom. Mam w tym pewną satysfakcję, ponieważ ja tą dokumentację rozpocząłem, będąc jeszcze dyrektorem Centrum Sportu i Rekreacji. Ona się oczywiście przewlekała z różnych względów formalnych, były, nastąpiły różne problemy formalne z dokończeniem tej dokumentacji, ale mam tą satysfakcję, że na podstawie tego, czego zaczęli, co zacząłem w dwa tysiące osiemnastym roku, możemy no, świętować w cudzysłowie, można, można powiedzieć otwarcie wyciągu i oddanie go mieszkańcom.